Lions roar, the lions roar, has me evading and hollering for you, and I never really knew what to do. And every once in a while, I'd sing a song for you that would rise above the mountains and the stars and the sea. And if I wanted it to, it would lead you back to me.
Także Long Dark wleciał. No, aż jestem ciekawy. Bo ja myślałem, że to jest jakieś takie otwarty świat, survival, coś, a tutaj widzę, że jakieś odcinki są i coś będzie takiego jak ten Batman i te inne. Szybko sobie tylko dźwięk zmienimy. Puść główna. Będzie. I dobra, nie będzie wszystko jest. Tak głośne to.
Astrid?
Już jest minus, bo polskiego języka nie ma. Jaki luj. Co zrobił? Ciekawe, że to będzie tak jak w Rezydencie, że polejesz się wodą i jesteś zdrowy. 12 godzin wcześniej. Podejrzewam, że tu będzie większość tego, to będzie tylko takie kliknij A, żeby uciec, zdecyduj, kto co zje. O, o nieźle.
The Joker. Seems about right.
No i jak zwykle ustawienia to jest tragedia. Czułość myszy. Potwierdź. No i dalej jest szybko. Będzie.
Feels like another record cold snap on the way. I'd better get a fire going before the pipes freeze up again.
Czyli muszę rozpalić ogień, tak? Ale jakiegoś tutaj eksplorka walniemy, może coś tutaj będzie ciekawego. I ogółem witam w ogóle wszystkich, zwłaszcza ten Olkę i Janka,
Great Bear Island. Dad used to fly there all the time.
bo
He said it used to be beautiful.
resztę zgubiłem.
Not much reason to go there these days, since the quakes and all.
Ale ja...
Mogę sobie to wziąć? Mogę sobie to wziąć. No i bierzemy drewienka. Bierzemy wszystko. Co to są? Nie wiem, co to jest. Gotowa podpałka. Rozpal ogień. Damy sobie... Co to jest? Podstawowa szansa na rozpalenie ognia 55%, szacowany czas trwania godzinę. No ale dlaczego? Aha, bo jeszcze muszę... Katalizator muszę mieć opcjonalnie, albo... No dobra. Czyli szukamy dalej. Czy to jest? Katalizator tutaj będzie jakiś? Jakiegoś fajnego samochodu. Papier gazetowy. Rolka papieru gazetowego. Ja wszystko biorę, bo to jest tak, że teraz tego nie potrzeba, a potem sobie przypomną i będą chcieli. Ale co tam widać za tym oknem? Samolotem można latać. Dobra, starczy mi już tu tych rzeczy. Rozpal ogień. No. Zobacz, 55% szans tam chyba pisało, że na rozpalenie, więc... O, coś się tam robi. 55% szans. O tak, już się cieplutko robi. 6 stopni. W środku. Jeszcze? A mogę otworzyć drzwi i sobie iść, tak? To specjalnie po to napaliłem, żeby sobie teraz wyjść i przewietrzyć wszystko. Zamykaj mi to. Ale hamuwa. Nie no, przepraszam bardzo, ale ta czułość myszy. Sterowanie. To jest tragedia. To celowania też sobie zmniejszę, bo... No i jest pięknie. Dobrze, zobaczmy, co tutaj się dzieje.
I don't remember needing my parka this early in the season. It seems to get colder every year.
Co ty nie powiesz? Inflacja jest. W piecu trzeba palić. Na węgiel nie ma. Co to robi? O masakra, to jakieś takie... To jest rozbudowane. Dobra, na razie się tym nie bawmy. Jak ja to wcisnąłem? <laughs> A tym.
Mam zbadać hangar, tak? I tam piszę 2 z 5 rzeczy. Także czy ten młotek będzie czymś interesującym? Nie sądzę. O! Płyta grzejna.
Cheap electric crap. Never works when you need it.
Tak właśnie jest. Tak. Sweet Dreams. Herbal tea. O proszę, herbatka. Zabieram to, będzie pite.
Damn, I was right. Pipe froze up again.
No to musi tam być wygwizdów galanty. Nie, no bo to coś pewnie między takimi rzeczami będzie. No jeszcze jedną rzecz muszę znaleźć. Tu mogę sobie wejść. Dobra, i teraz patrzymy, czy... Nie no, niby typek i ten, ale tutaj widzę, że będziemy mieli czym palić. Taki porządek nawet tutaj jest trochę. To już patrzyliśmy, tu nic nie ma. Mogę do tego bibika. O! Otwieraj to. Co? Albo puste pisze, a jestem debil.
Well, here we are, old girl. Your best flights may be behind you, but you're still beautiful to me.
O tak właśnie.
And anyways, you're all I've got. I'd sure love to give you one last great adventure. Getting pretty late in the day. Guess I could take a nap.
Przecież dopiero co zaczęliśmy, a ten typ już chce spać. Czujesz zmęczenie? Zdrzemnij się. Informacje są na jad. A jest ci zimno, rozpal ogień, zbadaj hangar, czujesz zmęczenie, zdrzemnij się. A tutaj co to jest? Wspomnienia. Mackenzie kręci się przy hangarze, coś tam, coś tam. Czyli on tak jakby, nie wiem, może jest takie zimno, że mu mózg zamarzł. No i teraz se rozpaliliśmy ten piecyk, żeby... I on chyba nie będzie spał na tym krześle. Ale rozpaliliśmy sobie piecyk i... On będzie se teraz sobie będzie wszystko przypominał chyba. Nie no, klasyczek. Dobra, śpimy. Odpoczywa.
Who could that be?
Ciekawe, któż to taki. A gdzie to dryna? W biurze chyba, co nie? No i co zrobił? To po co to było w ogóle? Odbierz to, gościu.
Jackrabbit Remote Transport, Mackenzie speaking.
I told her not to come up. I told her you couldn't fly in this weather. For once, will you not be so damn stubborn and listen?
Whoa, slow down, Maureen. What are you talking about?
She just showed up. Said you'd see her. Said you'd fly her north. I know you need the money. But the weather service says...
It's okay, Maureen. I've got it from here.
Uuu. Więc to jesteśmy my.
Hello, Will.
Płomiennowłosa.
What are you doing here?
It's been a while, I know.
Yeah. Years. I haven't heard from you since...
I know. I know. And I wouldn't be here if it weren't important.
Well, what brings you...
Uuu, będziesz malec.
I mean, are you sick?
<laughs> No, no, not me. But I need to get to someone who is.
Right. So you're still a doctor.
Yes, I'm still a doctor.
I thought that after... Why are you here?
I need your help. There's an isolated community in the northern part of Great Bear. Someone there is very sick, and
Great Bear. There's nothing there anymore. Not since the...
I know, but I have to get there.
Still trying to save the world, huh?
Somebody has to.
What's that supposed to mean?
Mackenzie, Will, I didn't come here to fight about the past. I need a pilot to take me somewhere remote. Someone who won't ask too many questions. Someone I can trust.
Wait, questions? Astrid, are you in trouble?
Are you going to help me or not?
What's in the case?
See, there's that thing about no questions, remember?
What's in the case, Astrid?
No questions.
Ta, wsiądę z nią do samolotu, wszystko wybuchnie.
Look, the weather out there is bad.
Kamikadze jaki.
Bad. When it's getting worse. You walk in here after years. I could have been dead. You could have been. And then you show up and you want me to just risk my life flying into the middle of the great northern nowhere to deliver you and some mystery metal case to some remote wilderness outpost.
Typowa baba. Nieważne co i jak, ważne, żeby było zrobione.
All because you walked in here and asked me to?
Yes.
Krótka piłka.
Astrid, you can't bring him back.
This isn't about that.
Uuu, ktoś umarł.
I know how hard it's been.
No. You don't know, Mackenzie. You don't know anything.
Co za imię w ogóle? Jakaś taka marka ubrań była Mackenzie.
You don't think I feel it too?
Are you going to take me or not? The longer I wait, the worse it'll get.
Jakieś 15 lat temu.
Damn it. I don't have time for this.
Wait. The worse what we'll get? Why do I have a feeling you're not talking about the weather?
Because I'm not.
Czyli po prostu...
Throw your bags in the plane. I'll get started on pre-flight.
Nie. Jaki pantofel, co w ogóle się dzieje?
Better buckle up tight, because it's going to be a rough ride.
W taką pogodę to bym z łóżka nie wychodził. Sakra. Ja mówiłem, powtarzam to i będę powtarzał.
Let's see. Two people plus enough fuel to get us out to Great Bear and back leaves almost no capacity for cargo.
Baby to samo zło.
If we're too heavy, we'll burn through our fuel before we get there. I'll have to be careful about what else I take with me.
Ale jaki dodatkowy ładunek? Przygotuj się do lotu na wyspę Wielkiego <laughs> Niedźwiedzia. Załaduj rzeczy Astrid do samolotu, wybierz dodatkowy ładunek opcjonalnie. No to ja tą kurteczkę bym chciał, co tu leżała, bo...
Water, energy bars, purification tablets.
Zabierz.
Breakfast of champions.
No ale otwórz się, to może tam coś wsadzę. Fajnie to działa. Jeszcze coś ona miała, czy tylko to? A ta taka srebrna waliza.
The distress pistol kit is heavy.
Biorę to.
Astrid's a doctor, so we're covered there.
Biorę to. Mogę ten telewizor się...
Probably best to have the mysterious Astrid traveling pretty light. Wherever she's going, must not be planning to stay long.
Oj, oj, oj. Aha, ojoj. Dobra, nie, no to co ja mam wziąć jej plecak, a swoich rzeczy nie wziąć? To ta kasetka jest najważniejsza. Weźmiemy jej plecak.
Just need to grab my parka and we can go.
I mogę jedną z tych rzeczy wziąć. Pistolet sygnałowy, racja żywnościowa i apteczka. No i kurczę, wiem, że jak nie wezmę apteczki, to pewnie mnie coś zje i będę bez ręki. Nie wezmę jedzenia, to będę głodny i będę musiał wpieprzać wiewiórki. A będzie pewnie nade mną leciał samolot i mnie nie uratuje, dlatego że nie będę miał pistoletu sygnałowego. No i co tutaj teraz zrobić, nie? O. Ja lubię jeść, także, ale lubię też żyć. Atencjuszem jakimś to tam nie za bardzo, więc no to bez tego damy sobie radę, to na spokojnie. Coś tu jeszcze jest, nie ma. Dobra, bierzemy jedzenie. No i git. Poleci? Poleci. No coś tam o tej parce mówił, nie? Dobra. Ojoj, obym nie musiał sterować, bo to będzie takie coś jak w GTA, co nie? Lecisz, lecisz, budynek jest, nie podwyższasz się, po prostu lecisz w niego.
I see you're still wearing it.
Huh? Wearing what?
Your ring. Our ring.
Oh.
Co?
Yeah. I mean, I just forgot to take it off.
Tak, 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 tak. Pierścień zagłady z palca nie schodzi.
I wear mine too.
Why?
Memories, I guess.
Kurka, wódka ona też ma, to one tak jakby się jeszcze nie ten tego, nie rozstali.
You want to forget.
Not all of it.
Czyli podejrzewam, jak on mówił, że nie przywróci mu to życia, to pewnie oni stracili dziecko, rozstali się, jest wielka
I'm gonna look for you.
I've kept busy.
burza, zima i te sprawy.
I've moved on.
I się, i tak, o.
You sure? Because this all seems pretty familiar. You still working with that researcher, Dr. What's his name?
Aha, jeszcze jakiś doktor był.
No, I'm not working at the center anymore.
Well, then where?
I'm working on my own.
O, czyli bezrobotna, witaj w klubie.
Freelance, say.
Freelance doctor. That sounds legit.
I don't question your life choices, Mackenzie. Plenty of things you could be doing besides hanging out in your dad's old plane drinking in the daytime.
Lot wygląda na stabilny.
Hey, we had a lot of good times in this plane. And it's under control.
I know, okay? I'm not here to fight, really.
I think about him all the time, you know.
I know you do.
What I did. The choice I made.
No nie mów, że on coś zrobi.
For us.
Look, you don't have to. Let's just not.
No. It's important that you hear this. There's things I need to say.
Mackenzie, not now. There's...
Just let me tell you.
Will, shut up for a second.
Teraz coś się rozdupi.
Something's wrong.
UFO?
That is not good.
What's going on?
Power's gone. Whole electrical system looks fried.
Shit. What's happening?
No power means we're going down. Hold tight.
Ciągnij to do góry, luju.
Will?
Co to miało być? Jakieś cutscenki takie. Z tego, co czytałem w opisie, to tutaj nie ma żadnych zombie, jakiegoś czegoś tam, tylko jest po prostu jest ciemno, zimno.
Astrid?
No i się jeść chce. Aha, czyli to jest to, co widzieliśmy. Oja. No typ jest przekotem, zamiast to zostawić i ułamać po obu końcach, jak to się wyjmie, to się typek wykrwawi.
Astrid!
Jeszcze bardziej będzie. Dobra, szukamy tej wariatki, żeby ją wkopnąć w głowę.
I must have gone right through the windshield. Trees broke my fall. Oh, mostly.
Dobra. A to już jest rozdział drugi, katastrofa. Bo tam ogółem pisało, że jest 5, 4 lub 5 odcinków.
Need some first aid.
Rozbij tą skrzynkę. I ostatni odcinek jeszcze jest niedostępny. No biorę ten brykiet, no co go nie wezmę. Aha, czyli mogę sobie tutaj tak chodzić i... Otwieraj te pojemniki.
Need to find some place to escape.
Dobra, zamknij się na razie, gościu. Tutaj próbuję ci uratować. Uratować cię próbuję i ci apteczkę szukam, bo żyćko masz mało. Co to są? To są te katalizatory. <laughs> Aha. Drewno z odzysku. Zostaw to w cholerę. Lecimy po tą naszą tą przygłupią żonkę. Co to jest? Karton. Kurka, wódka. Rozbijemy to, dlatego że... Nieważne. Tutaj w Exploring ostry trzeba lecieć, bo...
Gotta stop that bleeding.
Uzyskana... Gdzieś wymaganie, dobra. A, czyli 12 minut tam pisało, że jemu to tak naprawdę schodzi. Będzie czym palić, dobra. Jedną zostawimy dla kogoś innego. Jakby. To jest ostatnia skrzynka, jaką otwieram, bo tu patrz. Rozbicie wymaga 12 minut.
Bleed out soon.
32 kalorie. No co z tego, że się wykrwawi? A co ja mam zrobić, żeby on się nie wykrwawił? Ja mam bandaż, jestem debilem. Ja jestem debilem, nie? Ja jestem debilem. Ale tylko jeden miałem. Co to jest? Puszka z odzysku. Nie, nie, tu jest jakiś grubszy survivaling jest. Czynność, czynność, pisze wszędzie. Co ja mam? Przecież dochodzę do ognia, no i co? Ech. A wydostań się z przełęczy, wspinając się. A ja wolę tu w jaskini. No i co teraz mam zrobić? Użyj apteczki, by... A ja skąd mam mieć tą apteczkę? Ja ją zostawiłem. Ja ją zostawiłem wtedy. No nie mam żadnej apteczki, ja sobie ją chyba z... Nie powiem, czego sobie ją wyjmę. Skąd mam mieć apteczkę? Zaraz się wyłożę tutaj na pierwszych minutach gry. A jeszcze się podpal, debilu! Kartoniki Lujowi się chciało. Tu już byliśmy. Mam się wspinać, a ja w ogóle idę w ogóle w złą stronę. Co tu się dzieje? Zaraz się wyłożymy i będzie restarcik, nie? No i leżymy chyba. Nie, jeszcze nie. No ale skąd mam tą apteczkę wziąć? Dobra, idziemy w tą stronę.
Dobra, ostatni luk szybki. Nawet nie mogę zrobić takiej apteczki. No ja nie wiem, co to... Książka, drewno, podpałka, jakieś tam... Puszkę nawet ma... A, coś tam pisze. A, katastrofa. Wow! Dobra, to musi być w tamtą stronę. Ale dobra, przypuśćmy, że jest tak jak... A, bo tutaj trzeba się wspinać gdzieś. Ja po tym drzewie muszę wejść. No nie wywalaj mi się tu, gościu. Kawał chłopa jesteś. Tylko zimno jest. Mogę tu iść? No idź tam. Dobra, zrobię tutaj cięcie.
I don't feel so good.
I don't feel so good.
I need to rest up.
No ale co rest out musisz, gościu, jak ty nie masz żadnej apteczki, wariacie. Użyj apteczki. A nie, no bo ja już zrobiłem. Prześpij się w jaskini. To jestem głupi, czy jaki ja jestem? Jezus, a ja chodziłem. <laughs> No.
Astrid hasn't come looking for me. Which means she can't come looking for me.
No po prostu nie chcę, bo jest...
Because she's hurt.
Się sobą, gościu, zajmij.
Worse.
Ja...
I'd better get back up to the crash site.
Better get back. Nie podobają mi się te czaszki tutaj ten kręgosłup, to wygląda jak jakiegoś dinozaura. Co muszę zrobić? Zobaczmy. Wydostań się z przełęczy wspinając się. Wydostań się z przełęczy wspinając. I dlaczego ja myślę, że ja muszę iść tutaj górą? Tak o. Jo, cię kręca fys, mi to się normalnie... Ja osobiście mam tak, że mi się kręci w głowie na...
I could probably climb that.
Na pewno, no na pewno. Mi się na krawężniku w głowie trochę kręci, delikatnie już mną rusza. Zobaczmy w ogóle, czy to też jest na kilogramy.
So cold.
Jest na kilogramy, tylko ile ja tych kilogramów mogę mieć?
Just let me lay down for a bit.
No, nie pisze mi, pisze mi, że 11 mam chyba. Wspinaj się. Powiedziałeś, że dasz radę, to dasz radę, no. Spadnie, zaraz łeb se rozwali. Co, zjemy sobie takie coś? Można to zjeść? O dzikiej róży. Przyrządzona z niego herbata. To tu taki...
I'd eat snow if the hypothermia wouldn't kill me.
Bierzemy sobie tego więcej. I...
Fajne dźwięki śniegu są. No ale ten mój... A to tam dalej trzeba jeszcze się wspinać. No nie schudź! Nie schudź! Co za typ w ogóle, jabłka chciałem, znaczy ten smoczą różę, czy co to tam jest, chciałem zebrać. Ale powiem, że gra może i nawet spoko, graficznie spoko, wszystko spoko, ale sterowanie no to jest tragedia.
I think I'm gonna make it.
No chyba mi się uda. Zbierz owoc dzikiej róży. Upośledzony człowieku. I think I'm gonna make it, powiedział. No chyba powiedział tak. Dobra, aż mi już tyle tego mi jest niepotrzebne. Dobra, jest jedna teraz sprawa.
Finally made it.
Może zawędrował. Potrzebujemy picia. I napijemy się. Co to jest? Drewniane zapałki. Także pićku mamy. I myślę, że to będzie na tyle. Na teraz. Zanim pójdziemy sobie dalej, ponieważ żeby to nie było za długie, bo to się też nudzić będzie. Także zapisik jest. Dziękuję bardzo i zapraszam na następny odcinek.